Okej, ziomeczki, hej, cześć, witajcie was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji. Macie najlepszy komentarz z ostatniego odcinka w tym momencie na ekranie. I co, ja wiem, że mówię, że cały czas przekozacki mod, ale aktualnie mam do, dla was do przedstawienia chyba najlepszy mod, jaki widziałem do tej pory. No, na, no najlepszy. Jeżeli będzie się on wam podobał, nie zapomnijcie o strzeleniu lajka w górę, bo chcę zobaczyć, ile, ile osobom właśnie to się podoba. Jest ten mod, po prostu rozwali wam bania. Ja nie wiem, po prostu uwielbiam, wiecie, jakie to są gry roguelike'i? To są takie gry, które właśnie pozwalają wam na levelowanie postaci i ten mod polega właśnie na tym, gdy się respawnujecie, może ja to wszystko sobie odłożę, e, gdy się respawnujecie na waszym świecie, dostajecie takie coś jak skill orby. E, te skill orby pozosta- e, pozwalają wam na levelowanie naszej techniki. Te orby możemy znaleźć tylko i wyłącznie w dungeonach, czyli jak mamy mody inne wgrane, to po prostu e, spawnuje się to e, coś w dungeonach i będziemy mogli znaleźć różne typy. Jak widzicie, mamy ich tu naprawdę, naprawdę dużo i aktualnie ten pierwszy, czyli Skill Orb of Basic Technique, się nauczyłem. E, te wszystkie skille tak jakby się wyłączają po pewnym czasie, ponieważ nie mamy na to energii, ale im wyższy mamy level, tym dłużej możemy to utrzymać i przy okazji mocniejszy, mocniejszy damage robić, więc zespawnujemy sobie kilka krówek. No i jak widzicie, jestem koło tych króweczek. No i co teraz? Na początku, gdy mamy za, e, właśnie już wgrany tego, te, wgrany tego moda, klikamy X i jak się nauczyliśmy tej pierwszej rzeczy, klikamy X. E, nasz target, czyli nasza postać zostanie zalokowana, czyli jesteśmy skupieni na nim. Możemy na przykład, na przykład iść w bok, w prawo, lewo, do przodu, jesteśmy cały czas e, na nim skupieni. Może ja sobie troszeczkę ściszę, ponieważ te krówki mi tutaj... Ok, i po prostu tym X-em naszą krówkę ładną lokujemy. No i gdy chcemy przełączyć nasz, tar nasz target, e, to klikamy Tab, czyli na przykład e, X-em oczywiście wyłączamy, to po prostu tabem sobie to przełączamy, czyli na przykład e, tabem możemy sobie przełączyć naszą krówkę na inną krówkę, która jest na przykład dalej. No i co? Na początku wam pokażę basic technique, czyli podstawową rzecz. No zobaczcie na to. Mamy takie coś jak combo. Jak widzicie, tam e, daliśmy combo, więc e, co jakiś czas na przykład będziemy mieli dużo przeciwników i zalokujemy je wszystkie, na przykład taką armię zombiaków. Tu mamy takie coś jak combo. Jak widzicie, jeden combo, dwa combo, trzy combo. Już widzicie, mamy plus dziesięć obrażeń, nie osiem, bo osiem, siedem zadaje miecz, a osiem daje już combo, a już dziesięć to już jest combo potrójne. Czyli na przykład jakbyśmy sobie wzięli zombie pigmena, czyli na przykład byśmy sobie zespawnowali takich pigmenów bardzo dużo, ponieważ oni mają dużo życia, to zobaczcie, jak to by, jak to by wyglądało. Jeden, dwa, no, uh. Ho, no po prostu genialne. Teraz pokażę wam techniki, techniki, które e, pozwalają wam na tak zwane robienie ultra comp, czyli możliwość zrobienia skilli. Więc co, na początku jest to dash attack, jest on najprostszym do wykonania, może zespawnujemy sobie tego zombiaka, e, pigmena i jak to zrobić? Lokujemy naszą postać, czyli na przykład X-em i klikamy, e, klikamy, jak to się nazywało? Klikamy, e, najpierw blokujemy, a potem klikamy prawy i nasz, zobaczcie na to.
To jest po prostu genialne i zobaczcie, jak nasze combo się wbiło. Oczywiście mamy mało ataku, e, ponieważ tylko dwadzieścia trzy. No to w sumie nie jest mało, ponieważ Ender Dragona już byśmy bili strasznie dużo, e, bo combo wbija mniej. Następną rzeczą jest to dodge. E, żeby użyć dodge'a, musimy mieć zalokowaną naszą postać i kliknąć e, dano, e, na przykład A lub D, zależy od tego, w którą stronę chcemy pójść, e, dwa razy po prostu w daną stronę. Czyli jak widzicie, mamy takie coś jak unikanie, czy na szkieleta na przykład jakby szkielet nas trafiał, no zobaczcie, jakby to super wyglądało. Po prostu szkielet strzela, my unikamy jego, e, jego strzałów, blokujemy i do niego dochodzimy, klik, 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 bang, jeszcze raz i on leży. No po prostu genialne. No ten mod, autor tej modyfikacji po prostu tak... Ja nie wiem, jak to oni zrobili.
Następną
Rzeczą jest to parry, czyli po prostu e, takie coś, co pozwala e, wam na unikanie naszych przeciwników. Wystarczy, że zalokujemy naszą postać i klikniemy dwa razy do... E, czekajcie, dwa razy do tyłu, dokładnie tak. To nam da na przykład odbijanie strzał e, szkieleta, czyli po prostu dwa razy do tyłu. Oczywiście ten skill się bardzo szybko e, kończy, więc uważajcie na to. E, no i blokuje na przykład ataki zombiaków lub innych przeciwników. Wystarczy dwa razy kliknąć e, przycisk do tyłu i nas to, nam, to, nam to wszystko zablokuje. Dobra, następną rzeczą jest to Armor Break. E, Armor Break jest to jeden z najmocniejszych ataków w naszej grze. Może na małym zombiaku tego nie zrobimy, tylko na dużym. Jest to najmocniejszy ataków w, dodany właśnie przez te skille. Wystarczymy, wystarczy, że klikniemy raz, e, zaatakujemy i przytrzymamy prawym. I jak widzicie, mamy finish him. Dokładnie tak. Widzieliście, co się wyświetliło? Finish him e, miało na myśli, że zostało mu bardzo mało życia i możemy go wykończyć. Czyli tak jak Mortal Kombat, e, ponieważ ten cios jest naprawdę, naprawdę mocarny. No zobaczcie, klikamy raz, dwa i jest finish him i mogliśmy go po prostu wykończyć. E, Leaping blow. To oczywiście za, e, zalokujemy naszą e, krówkę lub świnkę i po prostu e, najpierw e, klikamy naszym, e, jakby to nazwać, prawym przyciskiem, a potem klikamy spację. Słyszeliście? To jest wybuch. Oni dostają taki tak zwane spowolnienie e, i, po, znaczy nie spowolnienie, tylko e, nie wiem, jak to nazwać, ignoruje armor naszych przeciwników, czyli jak on by miał, na przykład ten zombie pigman by miał zbroję, uderzamy i z pełnym uderzeniem to atakuje.
Sorki, że się atakuje.
Troszeczkę powtarzam, ale no nie wiem, co powiedzieć do tego moda, bo on jest, no... No jest jednym z najlepszych modów, no musicie to przyznać, jest jednym z najlepszych modów. No i dobra, bez zbędnego gadania lecimy dalej. Następnie jest to Mortal Draw, e, gdy mamy naszą pustą rękę, czyli na przykład jesteśmy puści, mm, <laughs> jesteśmy puści, jak to zabrzmiało, i mamy po prostu nic w ręku i mamy na przykład miecz gdzieś w ekwipunku, to żeby wrzucić nasz miecz do ręki, czyli takie po prostu szybkie wyjęcie i zaatakowanie, e, musimy przytrzymać blok, e, blok, czyli prawy i zaatakować. Jak widzicie, wziąłem miecz do ręki, czyli nie musimy mieć wcale, e, nie musimy mieć wcale naszego mm, miecza w ręce, żeby zacząć atakować naszych przeciwników, czyli możemy na przykład zwieść naszego przeciwnika na multiplayer. Niestety ten mod na razie nie działa na multi, jakby działał na multi, od razu robię na multi i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No i teraz spin attack, co jest chyba najlepszym, e, najlepszym e, atakiem w tej grze, ale bardzo trudno go zdobyć, znaczy w tej modyfikacji, e, ponieważ pozwala on wam na atakowanie wszystkich przeciwników dookoła.
No, no. Dobra,
Zmieniłem sobie na dzień, no i teraz spróbujmy Spróbujmy go zabić. Jak widzicie, mam naszą krówkę. Żeby zaatakować naszym spin atakiem, musimy kliknąć dwa razy, e, znaczy nie dwa razy, tylko raz A i raz D, czyli po prostu idealnie w jednym momencie musimy to kliknąć, zobaczcie. Ta animacja, no, no ja nie wiem, no ten mod to jest zbyt fajny mod, nie wiem jak, nie wiem co, jak nazwać, no patrzcie, wszystkie, wszystkich przeciwników dookoła. A jeszcze jednym atakiem, który nie, którego nie przedstawiłem, jest to sneak attack, czyli pozwala wam to na kontynuowanie ataku i tak naprawdę zabicie naszego przeciwnika praktycznie na hita, ponieważ jest on, jest on bardzo mocny. Po prostu musimy kliknąć shift i żeby zaatakować naszym sneak atakiem wystarczy skoczyć i kliknąć prawym. To zadaje bardzo duże obrażenia e, i bardzo szybko niszczy naszych przeciwników. E, I cóż, to było na tyle, trzymajcie się, cześć, jeżeli nie zapomnijcie, naprawdę, bo chcę zobaczyć ile osób, ile osobom się podoba ten mod lub ilu nie, więc po prostu lajkujcie ten odcinek, zobaczymy, mm, czy wam się podobał ten mod, bo mi się strasznie podobał, dodaje wielką możliwość P V P w Minecrafcie, jest genialny. Jakby było na multiplayer, to po prostu mózg rozwalony. Więc cóż, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka. Bum, szakalaka, strzałka, no i hej. <laughs> Komentarz też możecie napisać, no. <laughs> Subskrybujcie, hej.